Bardzo ważnego tematu dotyka liturgia tej niedzieli, bo z jednej strony ona mówi o hojności i ta hojność jest reprezentowana, można tak powiedzieć, przez pokarm, który daje Pan Bóg, ale pokarm, który jest z pewnego niedostatku. Pamiętam jako młody chłopak, chyba w klasie maturalnej, były takie żniwa, gdzie rzeczywiście tej pogody już nie było i w naszym gospodarstwie brakowało już zboża. I pamiętam, że ze spichlerza zmiatałem już ostatnie garstki, resztki tego zboża, to co na wsi potocznie się nazywa przednówkiem. I było takie myślenie, nie, że z czego teraz zrobimy paszę dla zwierząt, jeżeli nie ukosimy tego nowego zboża. I ten przednówek był rzeczywiście taki doświadczany, ale z czasem te żniwa przyszły. Pierwsze czytanie i drugie czytanie też mówi o pewnym niedostatku. Jest mnóstwo ludzi, a tego jedzenia brakuje, ale Pan Bóg mówi, nakarmcie tych ludzi. W trakcie właśnie wydawania tego jedzenia dokonuje się cud, bo tego jedzenia wystarcza, ale również zostają resztki. Bardzo osobiście podchodzę do tej Ewangelii i tak jak mówi często kardynał Grzegorz Ryś, żebyśmy nie tylko my sami czytali Słowo Boże, ale pozwolili to Słowo Boże sobie czytać. Nie chcę skłamać, ale podejrzewam, że 3 lata temu, gdy odchodziłem ze swojej pierwszej parafii z wikariatu, to właśnie dokładnie ta Ewangelia była wtedy czytana. I w momencie, gdy przyszło mi stanąć i powiedzieć tak naprawdę ostatnie kazanie jako wikariusz, pomyślałem sobie, co ja po tych 2 latach mogę powiedzieć. Z takim też pewnym wstydem człowiek myślał o tych 2 latach, był też to czas pandemii. Miałem wiele oczekiwań i pragnień, co mogę zrobić w parafii, w większości z nich się nie udało zrobić. I wtedy Pan Bóg mnie tym słowem pocieszył, bo zobaczyłem, że w duszpasterstwie nie chodzi tylko o wielkie rzeczy, o wielkie inicjatywy, o zebranie wielu ludzi, ale też chodzi o to, co apostołowie zbierają po cudach, czyli o zebranie ułomków. W tych ułomkach widziałem wielką wdzięczność ludzi, którzy dziękowali za rozmowę, poświęcony czas, spowiedź, za takie zwykłe rzeczy, które wydawać by się mogło, że ksiądz musi robić, ale w oczach wielu ludzi był to wręcz, powiedzmy, dla nich ratunek. Poczuli się wtedy przez Pana Boga nakarmieni. Może w życiu wielu z nich dokonał się cud. I tą Ewangelią bardzo się pocieszyłem i do niej wracam, że nawet jeżeli w życiu nie udało mi się zrobić czegoś wielkiego, to w tych małych, codziennych rzeczach, w których pozwoliłem działać Panu Bogu w tych ułomkach, również dokonuje się jakiś cud, również jest widoczna interwencja Pana Boga, również ktoś zostaje nasycony. Z takim słowem nas Pan Bóg zostawia i ostatecznie też idźmy tą drogą, czyli pozwólmy się Panu Bogu karmić nie tylko chlebem powszednim, ale też tym chlebem, który często właśnie w naszym głodzie, w naszym grzechu potrafi nas nasycić.